Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do Pepco i na początek mam dla Was cudne figurki w kształcie choinki, które są drewniane. One z przodu są w kolorze białym i obsypane takim delikatnym brokatem, który mieni się na zielono. Niestety w kamerze w ogóle tego nie widać. Kosztują one dziesięć złotych. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was przepiękną gwiazdę betlejemską. Pojawiły się też szklanki z podwójnym dnem w kształcie choinki. Oprócz tego pojawiły się futerkowe skarpetki na kominek, cudny dywanik pod choinkę, a pod koniec filmiku mam dla Was hit do świątecznego bukietu, więc oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i kochani, zaczynamy sobie od hitów. W Pepco pojawiła się sztuczna gwiazda betlejemska, kosztuje ona dwadzieścia pięć złotych, ale popatrzcie, ile my tu mamy kwiatów, jak ona pięknie jest wykonana. I w sumie, kochani, żałuję, że ją sobie nie wzięłam, więc chyba sobie dzisiaj po nią wrócę, ponieważ wygląda przepięknie. Ja co roku biorę sobie świeżą, ale wiecie, różnie to z nimi bywa. W tamtym roku na przykład opadły mi płatki już przed Wigilią. Ale tutaj mamy perełkę, kochani, pojawiły się skarpety na kominek. One kosztują tylko dziesięć złotych, są takie futerkowe, bardzo miłe w dotyku. Do tego mają taki wzorek, a u góry mają jeszcze takie dłuższe futerko. No ślicznie to wygląda. Kosztują one tylko dziesięć złotych. Do wyboru mamy je w kolorze białym albo takie czerwono-białe i ta druga wersja bardziej mi się podoba. A obok mamy taką torebkę i jest to taki zamiennik takiej typowej skarpety na kominek. Też ona kosztuje dziesięć złotych. Do wyboru mamy ją w kształcie reniferka albo Mikołaja i też możemy sobie ją zawiesić na kominek albo na przykład na szafkę. Znalazłam też kolejną perełkę na kubkach, ale tym razem są to szklanki. One mają podwójne dno, z czego te drugie dno jest w kształcie choineczki. Kosztuje ona dwadzieścia złotych i do tego jeszcze ma taką silikonową pokrywkę w kolorze białym, która wygląda troszeczkę, jakby to była taka bita śmietana. No hit.
Na dywanikach znalazłam też coś ciekawego. Mamy tutaj dywanik pod choinkę, który jest w kolorze białym, bardzo miły w dotyku, bo jest taki pluszowy. Oczywiście jest okrągły, kosztuje dwadzieścia złotych. Nie mamy tutaj podanych wymiarów, ale średni taki wymiar takich dywaników to jest tak dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt centymetrów średnicy. Pojawiły się też figurki w kształcie Mikołaja. No powiem Wam, że bardzo ładnie są wykonane. Kosztują pięćdziesiąt złotych i do wyboru mamy ubranko w kolorze bordowym albo takim klasycznym czerwonym. Bardzo mi się też spodobał ten świecznik, ponieważ on ma taki ciekawy kształt. Jest oczywiście ceramiczny, kosztuje dwadzieścia złotych. Do wyboru mamy je w kolorze białym, jasnozielonym albo ciemnozielonym i kosztują dwadzieścia złotych. Pojawiły się też kolejne skrzaty, które mają takie futerkowe brzuszki, kosztują dwadzieścia pięć złotych i do wyboru mamy je w kolorze brązowym, czerwonym albo białym. A tutaj, kochani, hit z tamtego roku. Pojawiły się materiałowe kosze, które w tamtym roku były hitem. Kosztują one trzydzieści złotych i tak jak w tamtym roku do wyboru mamy reniferka, bałwanka albo Mikołaja. A teraz mam dla Was świąteczne podkładki pod talerze za złotówkę. Mamy tutaj cztery sztuki w cenie pięciu złotych, czyli wychodzi za sztukę złoty dwadzieścia pięć. Mamy bardzo ładne wzory do wyboru, bo oprócz tych czerwonych z Mikołajami, to mamy jeszcze takie kremowe z liśćmi i one mi się najbardziej spodobały. Ale tutaj na dole jeszcze znalazłam takie niebieskie z laseczkami. No popatrzcie, jak one cudnie wyglądają. Pojawiły się też kolejne świąteczne poduszki i niestety są to powtórki z tamtego roku, ponieważ mamy tutaj tego Mikołaja, który kosztuje teraz czterdzieści złotych.
Oczywiście ta poduszka w kształcie domku również wróciła i też kosztuje ona czterdzieści złotych. Mamy też poduszki na krzesła, które są czerwone w takie kremowe gwiazdki. Kosztują dwadzieścia pięć złotych. Rozmiar ten standardowy, czyli czterdzieści na czterdzieści i duży plus, że mają tutaj tasiemki, że możemy sobie je przywiązać do oparcia. Pepco jak zwykle zaskakuje. Mamy kolejne L E D owe podgrzewacze, które są w kształcie bałwanka. Kosztują siedem złotych i mamy tutaj dwie sztuki. Kolejna powtórka z tamtego roku i tym razem jest to figurka w kształcie dziadka do orzechów, która jest podświetlana, kosztuje on dziesięć złotych i przez to, że jest taki przezroczysty, to wygląda, jakby był wykonany z lodu. Coraz więcej pojawia się ozdób na choinkę i ten zestaw bardzo mi się spodobał. Mamy tutaj bombki w kształcie grzybka albo Mikołaja. Kosztują one piętnaście złotych i mamy tutaj sześć sztuk. A tutaj zestaw dwóch ozdób w kształcie Mikołaja albo bałwanka. One są szklane i kosztują dwanaście złotych. A na koniec, kochani, hity do bukietów. Mamy nowe gałązki i na początek klasycznie mamy tutaj czerwone kuleczki, które kosztują dziesięć złotych. Te kuleczki możecie też wykorzystać do jesiennego wystroju. One idealnie pasują do tych gałązek, które mieliśmy dostępne w Action z tymi kolorowymi liśćmi. Ale tutaj z tyłu co znalazłam, popatrzcie, jaką mamy ciekawą gałązkę. To są ala takie laseczki cukrowe i one są na druciku, więc możecie sobie je ustawić tak jak chcecie, ale hit to jest cena, ponieważ ona kosztuje tylko pięć złotych. Kochani, na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Zapraszam Was też na wczorajszy przegląd z Pepco, w którym mieliśmy przepiękną złotą poduszkę oraz świecznik, który jest hitem TikToka. Mamy też przegląd ze sklepu Dis, w którym pojawiła się już bożonarodzeniowa kolekcja. Więc jeśli nie widzieliście tych przeglądów, to gorąco Wam polecam. A teraz życzę Wam cudownego poniedziałku, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.